Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam do trzeciej części porównania Samsunga Galaxy Note trzy z Samsungiem Galaxy S cztery. I na początku uruchomimy sobie ponownie urządzenia, z tego względu, że będziemy testować pamięć RAM, jak ona się zapełnia. Wiadomo, że tu mamy dwa gigabajty, tu mamy trzy gigabajty. Zobaczymy, jak radzi sobie jeden i drugi telefon, jeśli chodzi o renderowanie stron. Dodatkowo sprawdzimy tam w jednej grze, w Real Racing trzy, czy nie ma żadnego klatkowania w jednym i drugim modelu, bo to różnie bywa. Dodatkowo sprawdzimy, jak strony internetowe chodzą, chodzą, czy te rzeczy, jeżeli będziemy tak samo wykonywać, nie będą gdzieś tam się zamykać w tle. No i może na samym początku większość opcji mamy tak samo włączonych, oczywiście coś to nam się od razu automatycznie już aktualizuje na jednym i drugim modelu. Zacznijmy sobie może od gry Real Racing trzy. W jednym i w drugim przypadku gra była przed chwilą zainstalowana, nie ma tam żadnych jakby zapisanych poziomów i tak dalej, więc tak samo powinno chodzić w jednym i drugim przypadku. Zobaczymy, sprawdźmy. Podejrzewam, że na żadnym z tych urządzeń nie będzie ono klatkowało. Myślę, że dotyczy to bardziej jakichś tam mniej dopracowanych modeli. W każdym razie weźmy sobie pierwszy ten wyścig, który tutaj jest. Oczywiście w międzyczasie coś tam się jeszcze aktualizuje, więc możliwe, że tutaj na początku coś tu będzie nie tak. Zwykły pierwszy wyścig, reklama i zróbmy sobie race. Jeśli chodzi o jeden i drugi, tu nam się już ładuje, tutaj sobie sprawdźmy, najwyżej sobie zatrzymamy. Troszkę jest na pewno ściszone, zaraz o, już gra muzyczka. I weźmy sobie tutaj też, żeby to się już wszystko ładowało. Oczywiście tak sterujemy, tu mamy hamulec i tak to wygląda. Tak jakieś trochę poszarpane są te ikony tutaj. W każdym razie to sobie zatrzymajmy na razie. Ja przynajmniej nie widzę, żeby tu były jakieś problemy, jeśli chodzi o oklatkowanie na tym urządzeniu. Zastanawia mnie trochę fakt tylko, czemu te wszystkie jakieś yy, są poszarpane takie te ikony. Ale fakt jest taki, że fakt jest taki, że, że możliwe, że jest to gdzieś tam w opcjach poustawiane, są to standardowe opcje, ja tu nic nie zmieniałem, więc podejrzewam, że trochę pościnamy.
Niestety mamy włączone tutaj jakby automatyczne hamowanie, więc nie jesteśmy w stanie się jakoś rozwalić. Oczywiście możemy sobie zmienić kamerkę w jednym i drugim przypadku. Dobra, jakoś to tak, jak widzicie, jakoś tak to działa. Zobaczmy sobie, jak wygląda to na Samsungu Galaxy Note trzy. Podejrzewam, że tak samo. Troszkę Samsung Galaxy S cztery się chyba bardziej nagrzał. Jeśli chodzi... Też macie porównanie dźwięku, jak to działa. Widzicie, że jak zmieniamy tu głośność, to troszkę widać, że klatkuje od razu. Ale jak już zniknie ikona, to działa to ok. Tu też również są poszczępione te kontury jakby, więc podejrzewam, że to jest kwestia jednak grafiki tutaj tych wszystkich ustawień. Troszkę chyba jakby więcej basu miał ten dźwięk z Note'a trzy, więc podejrzewam, że po prostu trochę lepszy ten głośnik tutaj jest większy ze względu na wymiar telefonu. Również tutaj możemy sobie zmieniać kamerę. Ja nie jestem jakimś pasjonatem grania, ale to jest jedna z fajniejszych gier, jeśli chodzi o chyba o Androida, tak samo jak dla mnie na przykład X-Plane. Są dwie najfajniejsze gry, które gdzieś tam najczęściej sobie pogrywam. W każdym razie, tak jak widzicie, na jednym i drugim urządzeniu chodzą w miarę ok. Teraz zróbmy sobie tak, że po prostu wyjdziemy sobie z tego, zostawmy to i zobaczymy, w którym momencie na jednym czy na drugim urządzeniu zostanie ubita ta aplikacja. W każdym razie przejdźmy sobie teraz w takim razie do internetu. Oczywiście tu mamy tak internet. Mamy dwie różne strony, co prawda będziemy mieli wczytane, ale zobaczmy, jak wygląda zużycie pamięci RAM. Generalnie fakt jest taki, że tak jak widzicie, no więcej zużytej pamięci mamy na Samsungu Galaxy S Note trzy, ale mamy też więcej dostępnej, więc tak to się prezentuje w chwili obecnej. Aktywne aplikacje, zobaczmy, te same, nawet troszkę więcej zużywa pamięci Real Racing trzy na S cztery, może dlatego, że chwilę dłużej graliśmy. I podobnie prezentuje się tutaj internet. Przejdźmy sobie w takim razie do internetu, otwórzmy sobie kilka stron, zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście mamy tutaj wersję jakąś e, mobilną. Przejdźmy sobie do komputerowej. Piszmy sobie tutaj rzeczywiście też W P i włączmy sobie wersję komputerową, jak nam się tutaj załaduje.
Dlaczego się nie chcesz załadować? Już włączamy. Mam nadzieję, że teraz pójdzie. Nie chcę, czyli musimy pewno na sam dół zejść. Jest takie męczące, że czasami to nie działa tak jak powinno. To przełączenie, tak jak widzicie, tutaj się udało, tutaj niestety nie. O, oczywiście nam się strony przewijają, możemy sobie to tutaj chyba mam wyłączone na Samsungu Galaxy Note trzy, ale na S cztery widzicie, że możemy przewijać sobie tak te strony. To samo działa na Note trzy, więc tutaj nie ma jakby problemu. Jeśli chodzi o dostępną treść, no wiadomo, widać więcej na Samsungu Galaxy Note trzy z racji tego, że mamy po prostu większy, mm, większy ekran i trochę bardziej czytelne są te czcionki. W każdym razie, jeśli chodzi o responsywność strony, ona, ta przeglądarka, jak już wspominałem wielokrotnie, ona tak dziwnie działa z tego względu, że niestety ona doczytuje sobie te elementy, których nie udało jej się wyrenderować, ale dzięki temu działa, że tak powiem, płynnie, więc tak jak widzicie, całkiem responsywnie tutaj działa, jeśli chodzi o Note trzy, który wszedł nam w jakąś inną stronę oczywiście. Również to działa bardzo ładnie. Tu nam się dodają zakładki, więc też tak samo, jak widzicie, nie ma problemu na jednym czy na drugim urządzeniu. Możemy sobie oczywiście to skalować do konkretnej strony, na przykład o tu, tak samo jak sobie tutaj klikniemy. Oprócz tego, że kliknęliśmy w link, to jak klikniemy sobie gdzieś tutaj, to nam się dopasowuje tutaj do strony, więc działa to tak samo. Hmm, troszkę lepsza biel chyba jest na Samsungu Galaxy Note trzy. Możemy sobie jeszcze sprawdzić, jeśli chodzi o jasność wyświetlacza. Zróbmy sobie jeden, drugi maksymalnie jasny. Widać, że chyba ta biel jest troszkę bardziej biała jednak na Samsungu Galaxy Note trzy. Jaśniejszy jest wyświetlacz. Mamy też maksimum, tu maksimum. No i w takim razie dodajmy sobie po jakiejś stronie. Zobaczmy, jak szybko one się będą renderować. Dodajmy sobie stronę. Oczywiście nam się ładują tutaj standardowe. Sobie teraz stronę, której nie mamy nigdzie tutaj odpalonej. Zróbmy sobie C N N. Zawsze te same strony odpalam, żeby mniej więcej jakoś to porównać. Łączmy sobie jednocześnie C N N jedną i drugą. Pewno najpierw mobilna się otworzy. Oczywiście urządzenia korzystają, korzystają z tej samej wersji sieci Wi-Fi, znaczy z tej samej sieci Wi-Fi, więc jakby różnica ładowania może być też od tego zależna. Podobne, jeśli chodzi o prędkość renderowania tych stron, troszkę może szybciej na Note trzy, tutaj już kończy S cztery, więc różnice są na pewno naprawdę takie minimalne. Tutaj nie można powiedzieć, który by z tych modeli lepiej sobie radził zdecydowanie. Jeśli chodzi o zużycie pamięci RAM, cały czas mamy włączone te same strony i dodatkowo tą samą grę, która gdzieś tam w pamięci sobie leży i mamy zużycie, tak ono się teraz kształtuje. Więc w ten sposób to wygląda. Przejdźmy sobie w takim razie do testów syntetycznych, których wiem, że niektórzy nie lubią, ale mimo wszystko część osób na pewno chce zobaczyć je. Na początku może Antutu w jednym i drugim przypadku. Ja oczywiście Wam przewinę ten film, żebyście nie musieli czekać, jeśli chodzi o wyniki jednego i drugiego testu. A tu nam się coś włączyło, jakaś reklama. Zróbmy sobie test w jednym i drugim przypadku i zaczynamy. Ja zapraszam Was na wyniki tuż po zakończeniu. No i mamy wyniki, tak jak widzicie, wyniki nie są aż tak bardzo e, identyczne jak e, powiedzmy średnie, które są określone dla danych modeli, e, ale w przypadku Samsunga Galaxy S cztery nawet tutaj trochę więcej wyszło. Czym to jest spowodowane? Oczywiście tym, że mamy różne aplikacje, różne konta, które w międzyczasie gdzieś tam się synchronizują, e, różne usługi popodłączane i stąd właśnie są te różnice. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda, jeśli chodzi o poziom pamięci w tym momencie. Mamy trzy aplikacje uruchomione. Tu mamy jeden czterdzieści cztery, jeden czterdzieści pięć, jeden siedemdziesiąt trzy zajęte i te same aplikacje mam odpalone. Zobaczcie, że mniej więcej pamięć RAM, która jest używana przez Antutu, jest podobna. W każdym razie przejdźmy sobie w takim razie jeszcze do kwadranta i zróbmy sobie pełen benchmark. No i mamy wyniki tutaj dwadzieścia tysięcy, tutaj dwanaście, więc yy, myślę, że to są wyniki, które są jakby spodziewane. Przypominam, że, że to wszystko zależy od tego, jak bardzo u, i co mamy zainstalowane na naszych urządzeniach, jak je traktujemy i tak dalej. Sprawdźcie sobie w tym momencie, jak wygląda pamięć RAM i myślę, że jeśli chodzi o testy syntetyczne, których część lubi, część nie lubi, dla mnie one, przypominam, nie są jakimś tam wyznacznikiem. Mogą pokazać ewentualnie, czy, czy wszystko jest ok z urządzeniem, czy na przykład jeżeli na przykład bardzo laguje urządzenie, czy, czy czasem coś tam nie gra, ale Generalnie nie są one wyznacznikiem tego, jak płynnie działa interfejs w danym telefonie. I teraz tak, jeśli chodzi o podsumowanie całej tej recenzji trzyodcinkowej, gdzie macie oczywiście gdzieś tutaj w narożniku adnotację do poszczególnych dwóch filmów poprzednich, to muszę przyznać, że ja w momencie, kiedy się przesiadałem z Samsunga Galaxy S cztery na Samsunga Galaxy Note trzy, trochę się bałem, bo wydawało mi się, że optymalnym rozwiązaniem jest jednak ekran pięć cali. Bardzo, bardzo łatwo tutaj i naprawdę bardzo fajnie trzyma się go w ręce i można objąć go, jest, wyświetlacz jest stosunkowo duży i dodatkowo nie ma tutaj problemu jakby z trzymaniem go, po prostu można łatwo nim operować gdzieś na dworze, nie trzeba się obawiać o to, że ten telefon upadnie i wbrew pozorom ten ekran nie jest jakiś super duży, więc to jest kwestia wszystko oczywiście przyzwyczajenia. Jeśli chodzi natomiast o Samsunga Galaxy Note trzy, bardzo bałem się, że znowu będę miał podobny problem jak z Note'em dwa w momencie, kiedy przesiadałem się z Samsunga Galaxy S trzy, że będzie za duży, że będzie po prostu e, trochę mi wadził, że będę mniej z niego korzystał niż naprawdę mm, normalnie bym korzystał ze zwykłego telefonu. Z tego względu, że po prostu no, jest za duży, nieporęczny i tak dalej. Ale muszę przyznać, że nauczyłem się korzystać z niego w miarę jedną ręką, czyli staram się część es em esów, część wiadomości pisać. Oczywiście tutaj swipe'uję sobie, bo to strasznie ułatwia. I muszę przyznać, że, że przyzwyczaiłem się i ciężko będzie mi znowu wrócić na przykład do Samsunga Galaxy S pięć, którego oczywiście kupię, i wrócić do niego na takiej zasadzie, że, że będę miał, używał go jako pierwsze urządzenie, bo przypominam, że Samsunga Galaxy Note trzy używam jako pierwsze urządzenie i tu mam swój główny numer telefonu, a tu mam swój drugi numer telefonu, więc e, siłą rzeczy więcej korzystam z Note'a trzy. Zresztą e, taki duet jest naprawdę dobrym rozwiązaniem. Oczywiście no nie wszyscy potrzebują dwóch telefonów, tym bardziej drogich takich i tak dalej, ale w moim przypadku jest akurat to dobry duet, dlatego że jeden i drugi telefon jak na swój poziom no, ma dobrą baterię. Note trzy naprawdę zasługuje tutaj na pochwałę. On potrafi wytrzymać naprawdę dużego obciążenia cały dzień, nawet takiego średniego obciążenia półtora dnia. Samsung Galaxy S cztery przy średnim obciążeniu, czyli takim, że rzeczywiście mamy około tych dwóch trzech godzin na ekranie wytrzymaną jeden dzień. I to, i to jest też ta różnica, która jakby jest tutaj um, widoczna w tych dwóch modelach. Druga sprawa to jest taka, że tak jak wspominałem, różnice, które wynikają w tym modele, w modelu powiedzmy przy aparacie, czy też przy funkcjach, to one nie są aż tak, że tak powiem, widoczne. W sensie takim, że dużo funkcji, które posiada Note trzy, są związane stricte z rysikiem. No i tego nie przeskoczymy tego na Samsungu Galaxy S cztery oczywiście. Na kilka rzeczy jest naprawdę usprawnionych i wygląda zdecydowanie lepiej.
I teraz tak, jeżeli macie, jakby moja opinia, jeżeli chodzi o te dwa modele, jeżeli macie zupełnie inny telefon i chcecie się przerzucić na Samsunga Galaxy S cztery albo Note trzy, to podstawowa zasada. Idziecie do sklepu i chwytacie obydwa urządzenia do ręki. Pobawicie się chwilę z nim, jednym i drugim, powchodzicie sobie w pewne opcje, spróbujcie, spróbujecie napisać kilka es em esów, inaczej nie da się tego rozwiązać. Tu nie ma co kupować na siłę, w sensie takim, a wezmę Note trzy, bo ma lepszą baterię, większy ekran i rysik. A będziecie później cierpieć, że na przykład jest dla was za duży, bo on nie, nie każdemu przypasuje. To, to jest fakt i to trzeba jakby przyzwyczaić się do tego. Więc nie ma kupowania na siłę, dlatego że mamy Snapdragona osiemset, bo mamy trzy gigabajty ramu. Android cztery trzy jest naprawdę tak fajnie zoptymalizowany, że ten RAM lepiej działa. Te aplikacje no, nie ubijają się tak. Ten telefon z każdą aktualizacją też poprawia jakby tę optymalizację tej pamięci, że te aplikacje mniej jej zużywają, system też jej mniej zużywa i jakoś lepiej nią zarządza, więc to nie jest aż taka wielka różnica. Fakt, trochę bardziej komfortowo to wygląda na Note trzy, bo jednak jak odpalimy Chroma sobie, ja na przykład mam dwanaście kart otwa-, otwartych na ogół w Chromie, więc tych aplikacji tam mam podotwieranych i dobrze, że one zostają gdzieś w tle i ja nie muszę ich przeładowywać. Ale to nie jest wyznacznik jakby wyboru jednego i drugiego urządzenia. Bierzmy pod uwagę to, że Note trzy jest też droższy. To jest druga rzecz. Ale mówię, najważniejsze pójść do sklepu, sprawdzić, czy jedno i drugie urządzenie nam pasuje. Jeśli tak, to w tym momencie, jeżeli nie jest to dla nas problem, żeby dołożyć, no to różnica jest tak naprawdę tam teraz czterysta do pięciuset złotych, jeśli chodzi o, o, o te dwa modele, to, to warto, z jednego prostego powodu, no bo na pewno Note trzy będzie chyba więcej dostawał tych aktualizacji jednak. Póki co, do momentu, kiedy pojawi się Samsung Galaxy S pięć, będzie jakby priorytetem w, w linii Samsunga, co, co też jest jakby istotne. Druga sprawa jest taka, że naprawdę w tym wypadku telefon naprawdę robi się multimedialny, bo ta bateria potrafi nas zaskoczyć naprawdę pozytywnie. Jeżeli będziemy używali go bardzo intensywnie, to on wytrzyma nam do końca dnia. Wrócimy do domu o dwudziestej pierwszej i będzie trzeba podłączyć telefon do ładowarki, ale on wytrzyma i te cztery do pięciu godzin, nawet z włączonymi wszystkimi synchronizacjami, tak dalej, z kontami, wytrzyma telefon i będziemy mogli z niego korzystać. Z Samsungiem Galaxy S cztery niestety tego nie mamy, więc musimy się liczyć z tym, że ta bateria nie jest aż tak wydajna. Zresztą to jest domena Note'ów, że one mają tak dobrą baterię. Druga sprawa jest taka, że jeśli chodzi o dodatkowe funkcje czy jakby rozwiązania prezentowane w jednym i w drugim modelu, to nie są one na tyle rewolucyjne, oprócz tych aplikacji takich, o których wspomniałem, do, do S-Note, znaczy do S Pena, Żeby, żeby po prostu jakby decydować o tym za pomocą właśnie tych aplikacji czy funkcji, że wolimy Samsunga Galaxy Note trzy. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, co jest dla nas istotne. Ja na przykład sporo korzystam jednak z rysika, używam do albumu z wycinkami, dla mnie to jest przydatne. Tym bardziej, że nie zawsze mam czas wszystko przeglądnąć i mogę sobie to zgrać na później. I faktycznie, jeśli chodzi o rozrywkę na sam koniec, bo muszę Wam powiedzieć, że może jeszcze zróbmy taki test i pokażę Wam, jak gra głośno jeden i drugi głośnik. Zrobimy na maksa i spróbujemy właśnie w ten sposób to Wam pokazać, chociaż wiem, że to nie jest miarodajne, no bo jednak jedno i drugie urządzenie gra trochę inaczej i tego nie przeskoczymy. No to mamy Samsunga Galaxy S cztery. Tak wyglądał Samsung Galaxy S cztery. Tak wygląda Note trzy. Może Wam jest ciężko jakby porównać tutaj jedną i drugą głośność w tym i drugi, jednym i drugim urządzeniu, ale tak naprawdę słychać troszkę, że Samsung Galaxy Note trzy jednak głośniej gra, chociaż z drugiej strony w bardziej komfortowych warunkach był Samsung Galaxy S cztery z tego względu, że głośnik ma tutaj i odbijał się od, e, że tak powiem, od, e, tutaj od blatu stołu, więc dzięki temu trochę ten głos się bardziej rozchodził. W Samsungu Galaxy Note trzy mamy głośnik jednak tutaj na dole. Ale słychać troszkę chyba, mam nadzieję, że to słyszycie, że jednak trochę więcej basu ma Samsung Galaxy Note trzy. Nieznacznie więcej, oczywiście nie jest to e, poziom tego, co mamy w H T C, ale fakt jest taki, że jeżeli jesteście na, na etapie decyzji, czy chcecie wybrać Samsunga Galaxy S cztery, czy Samsunga Galaxy Note trzy, to tak naprawdę możecie śmiało wybrać jedno i drugie urządzenie w zależności od tego, które Wam będzie bardziej pasowało. I jeśli chodzi o takie dwie najważniejsze czy trzy najważniejsze plusy i minusy jednego i drugiego urządzenia, to pamiętajmy, ten ma naprawdę fajne wymiary i dzięki temu jest bardziej kompaktowy, możemy go włożyć do kieszeni, nie ma z tym żadnego problemu. Z drugiej strony ma takie minusy jak gorszą baterię troszkę. Jeśli chodzi o Samsunga Galaxy Note trzy, to jednak wymiar nie zawsze musi być dla każdego na plus, ale z drugiej strony mamy urządzenie, które naprawdę jest potężne pod względem baterii, wytrzyma nam cały dzień. Dodatkowo mamy całe, wszystkie funkcje związane z rysikiem S Pen, a decyzja odnośnie wyboru urządzenia jak zawsze pozostawiam Wam. Trzymajcie się, dzięki i pozdrawiam, cześć.